Ogólnoświatowa panika wywołana przez koronawirusa nie jest jedyną niepokojącą informacją z ostatnich tygodni. Z Dalekiego Wschodu docierają do nas bowiem informacje na temat ogromnej asteroidy, która zmierza w kierunku Ziemi i może zagrozić nam wszystkim. Skąd biorą się te doniesienia? Okazuje się, że jedna z indyjskich stron internetowych o nazwie Headlines India zaczęła ostrzegać swoich czytelników o nieuchronnej ich zdaniem kolizji Ziemi z asteroidą jeden dziewięć dziewięć O R dwa, która ma mieć miejsce dwudziestego dziewiątego kwietnia bieżącego roku. Źródło tej informacji upatruje się w artykule ze strony Daily Express. Jego autorzy rozważali jednak jedynie w nim konsekwencje takiej kolizji oraz to, jak bardzo prawdopodobna się ona wydaje. Ciało niebieskie o nazwie pięć dwa siedem sześć osiem lub też właśnie jeden dziewięć dziewięć osiem O R dwa porusza się z prędkością ponad trzydziestu tysięcy kilometrów na godzinę i zbliży się w okolice naszej planety pod koniec przyszłego miesiąca. Problem z apokaliptyczną interpretacją indyjskiej strony polega na tym, że zgodnie z szacunkami agencji NASA obiekt ten minie naszą planetę w odległości około szesnastu odległości z Ziemi do Księżyca. Nie jest to więc szczególnie duże zagrożenie dla naszej planety, co nie przeszkadza jednak niektórym ludziom w dzieleniu się doniesieniami Headlines India w sieci. Dlatego też tysiące użytkowników Facebooka podzieliło się ich filmem na swoich tablicach, czyniąc z niego internetowego wirala. Dyskusje na temat potencjalnego zderzenia obiektu wielkości Mount Everest z Ziemią trwają więc w najlepsze, mimo iż w rzeczywistości nie ma wiarygodnego dowodu na to, że mamy się czego obawiać. Z drugiej strony nie ma chyba co łudzić się, że gdyby faktycznie groziło nam jakieś niebezpieczeństwo, którykolwiek ze światowych rządów poinformowałby o tym ludzkość. Poddawanie się panice nie jest jednak żadnym rozwiązaniem, tym bardziej, że gdyby faktycznie zbliżała się do nas olbrzymia asteroida, to i tak nie dysponujemy żadnym sposobem na jej zestrzelenie. No cóż, to byłoby już na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Zanim jednak odejdziecie, chciałbym raz jeszcze zaprosić Was na naszą stronę internetową innemedium kropka p l. To właśnie na niej pojawiają się oryginały artykułów, na bazie których powstają filmy na kanale. Zachęcam również do sprawdzenia naszych mediów społecznościowych, w tym przede wszystkim naszego Facebooka, Twittera oraz Instagrama, oraz oczywiście sprawdzenia również naszych innych kanałów, takich jak TylkoNauka, TylkoMedycyna, Zmiany na Ziemi, no i oczywiście nasz nowy projekt TylkoGramy. Tak czy inaczej, życzę Wam wszystkim miłego dnia.